Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy pierwsze omówienia czternastej kolejki. Pierwsze spotkania, jak coś. Wisła Płock, Bruk-Bet, Nieciecza Termalica. Spotkanie o osiemnastej. Wynik jeden jeden. Warchoł i Mesanović. Strzelali. dwudziesta trzydzieści Jagiellonia Białystok, Śląsk Wrocław. No to było bardzo zacięte spotkanie, gdzie Jagiellonia mogła nawet te spotkanie wygrać, gdyby się zachowała bardziej inteligentnie. Gole Śląska Erik Exposito i Łyszczarz. Jagiellonia Tomasz Prikryl i Jezus Imaz. Bohater meczu Jezus Imaz! W ostatniej sekundzie trzasnął bramkę na dwa dwa. W doliczonym czasie gry, podkreślam. Sędzia doliczył dwie minuty i akurat w ostatniej sekundzie udało mu się trafić.